Cześć. Jesteśmy w okolicach Katowic i jeziorka o bardzo ładnej nazwie Dziewicze. I chcę Wam dzisiaj pokazać takie fajne singielki, które są na górce. <clears throat> Sorry za dykcję. Może być trochę niewyraźna, bo jest jakieś minus 9 stopni. Górka sama jest tutaj, ale single zaczynają się w sumie tu. <clears throat> Najpierw wjeżdżamy na górkę i potem w okolicach są bardzo fajne trawersiki, kręte, dobre na trening balansu. A jak się dołoży do pieca, to i zrobimy tu całkiem fajną, mniej więcej 6-minutową rundę po tym najdłuższym singlu, który dzisiaj Wam pokażę. Mam nadzieję, że dzisiaj kamerka jest już trochę wyżej. Wczoraj nagrywałem, było trochę za nisko, ale może to i lepiej. Tu jest start singla, lepiej, bo dzisiaj jest ładniejsza pogoda. Są dosyć dobrze wygrabione, czasem trochę gorzej, ale jak trochę będzie mniej liści, to będą dużo lepiej widoczne. Ogólnie sieć jest bardzo duża. Tu można jechać wprost, ale ten singiel leci tu, którym ja jadę. I tu trochę takich szykanek. Jeszcze jedna, jeszcze jedna. I w sumie. Tu jest taki fragment, ostry zakręt. Na przełaju ciężko go zrobić, na góralu już łatwiej. Szczególnie, że tu się zaczyna robić grząsko, ale jest okej. Tu mała trudność, szczególnie jak ktoś nie umie bunny hopa.
Ale ładnie. Dobra. I znowu jesteśmy wysoko. Tam jest kolejny singielek, który leci z samej góry. Ten taki główny, wytyczony tyczkami. A my lecimy tu. Tu trochę nie widać, jest wprost. Po liściach. I znowu. Jest kilka właśnie takich fajnych, szybkich fragmentów między drzewami. Jak tamten przed chwilą. Tu też nie jest źle. <laughs> Dzisiaj fajnie trzyma, bo jest zmrożone. Jak jest dużo mokrego, to trochę gorzej jest. Gdzieś tam na jesieni potrafi być grząsko. Ale dzisiaj jest super. Teraz fajny fragmencik przy jeziorkach. Trochę wąsko, ale trochę piasku. I lecimy dalej. Znowu bany. Tutaj w prawo i zaraz znowu w lewo. I zaraz kolejny fajny fragmencik. W dół, hopa. Zakręt. Tu trochę wolniej, ale zaraz mój ulubiony fragment na tym singlu. W sumie dwa. Najpierw szybko między drzewami, potem taki dosyć gęsty pump track. Lewo i pump. I w górę.
Jeszcze jedna hopa. Trochę rzuciła. Jeden jeszcze zjazd. I tu taka kłoda w sobie miejscu, bo pod górę, ale może się uda. No, na dwa razy, bo ona krzywo leży pod górę. Trochę za niska prędkość, żeby skoczyć nad nią. No i dojeżdżamy na tą dojazdówkę, gdzie tu lecieliśmy na początku pod górę. A teraz w dół. I wyjeżdżamy przy jeziorku. No, taka fajna pętelka. Na rozjazd można sobie zawsze zrobić rundkę dookoła jeziorka. Fajna miejscówka, niedaleko Wrocławia. Idealna na takie zimne dni jak dzisiaj, kiedy tu można się rozgrzać w lesie. No i fajnie. Piona.